Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie prezentacja frezarki z systemem spryskującym Gerlach Sirius. E, ostatnio kilka pań prosiło mnie o taką prezentację, ponieważ są to frezarki e, mniej popularne w Polsce. Hmm, czy słusznie? Myślę, że ta prezentacja da Państwu odpowiedź. E, w Niemczech na przykład te frezarki są bardzo popularne, w Polsce trochę mniej, być może, być może to jest kwestia ceny, te frezarki są troszkę droższe, no ale trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno są to frezarki, które mają bardzo dużo zalet, no różnią się trochę od frezarek z odkurzaczem. Jeżeli miałbym się, że tak powiem, coś <laughs> doradzać, to najlepiej mieć oczywiście obydwie frezarki w gabinecie, i tą na mokro, i, i frezarkę z odkurzaczem. No ale wiadomo, no nie każdego na to stać i nie każdy ma taką potrzebę. Dobrze, to może teraz już do meritum. Na początku może kilka takich sztywnych danych. Frezarka ma ilość obrotów od czterdziestu, tutaj nie widać, od dwóch tysięcy dwustu do czterdziestu dwóch tysięcy, czyli jest to frezarka no już taka z maksymalnymi obrotami. No, naj, najmocniejsze frezarki z odkurzaczem mają te czterdzieści dwa tysiące, chociaż Saturn minimalną prędkość ma pięć tysięcy, tu jest dwa tysiące dwieście, więc można powiedzieć, że ta frezarka jest troszkę precyzyjniejsza. Waga całej frezarki to około trzy kilo. Waga rączki to jest dość istotne, rączka jest taka, cała metalowa, to jest około dwieście gram, sto, sto, dokładnie chyba sto siedemdziesiąt gram, o ile pamiętam. Wymiary frezarki no to dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem centymetrów, to może być istotne, jak ktoś planuje gdzieś ją umieścić i potrzebuje te wymiary. Natomiast no, wielkościowo ona jest taka sama jak Sirius, jak Luna czy Saturn. Wysokość około dwunastu centymetrów, coś takiego. Napięcie znamieniowe oczywiście dwieście dwadzieścia woltów. Pojemność tego pojemnika na płyn, który tutaj jest umieszczony, to jest około pół litra. Pobór, maksymalny pobór mocy to jest około trzysta pięćdziesiąt watów. No i tyle, jeżeli chodzi o sztywne dane. Zasilanie mamy z tyłu. Jest tutaj taka wtyczka. Podłączamy ją od tyłu i z tyłu mamy główny włącznik zasilania, który właśnie w tej chwili włączyłem frezarkę. Tutaj z tego, co widzę na filmie, jest dosyć nieczytelny ten wyświetlacz, ale w rzeczywistości to jest kwestia filmu i pewno kamery. W rzeczywistości on jest bardzo czytelny. W tej chwili mamy tu ustawione dziesięć tysięcy obrotów, to jest ilość obrotów, z jakimi obraca się frez.
I przejdźmy już do konkretów. Ja zaprezentuję, jak ta frezarka, jak tą frezarkę obsługiwać. Tutaj mamy dość długi wąż. On naprawdę jest długi, w związku z tym frezarka może stać w dowolnym miejscu. Zakres mamy bardzo duży, to jest ponad półtora metra na pewno. I w tym, czym się odróżnia od frezarki z odkurzaczem, to to, że ta rączka jest troszkę węższa, no bo, bo tutaj nie ma tego wlotu powietrza, więc jest węższa, więc to jest taka chyba bardziej precyzyjniejsza, precyzyjniejsza do trzymania. I dodatkowo ma oświetlenie, są takie dwie diody LEDowe. No i tutaj pod spodem, tego może nie widać na filmie, są dwie dysze, którymi jedną dyszą leci jakby ten płyn, woda taka destylowana, a drugim leci powietrze. I powietrze, które uderza w płyn, jakby powstaje tak jak armatka śnieżna, powstaje taka mgiełka. Tak naprawdę tutaj nie chodzi o to, że to się leje woda na tą stopę, czy nogę, czy tam miejsce frezowane, tylko to jest taka mgiełka wodna. Ona ma za zadanie chłodzić miejsce frezowane, a przy okazji zbiera też pył, czyli też przy tej frezarce, mimo tego, że nie ma odkurzacza, też się nie pyli, ponieważ ta woda, ta mgiełka zbiera cały ten pył i jakby to opada, w związku z tym też przy niej nie wdychamy pyłu, który powstaje przy zabiegu pielęgnacji stóp. Tutaj mamy główny włącznik i w momencie, kiedy go włączamy, uruchamia się frez. Może ja włożę jakiś frez, zatrzymam na chwilę film. O, mam tutaj taką atrapę frezu, to jest taki frez kuleczka, który służy między innymi potem do czyszczenia chwytaka, ale on imituje mały taki frez typu różyczka. Włączamy i proszę bardzo. Teraz frezarka obraca się z prędkością dziesięć tysięcy obrotów, tak jak widać na wyświetlaczu, nie wiem, czy to na filmie dokładnie widać, ale jest tu dziesięć tysięcy. I tutaj mamy regulację prędkości, czyli mamy co pięćset obrotów plus, minus i tak możemy dojść do czterdziestu dwóch tysięcy. Żeby było łatwiej pracować, w tej frezarce mamy trzy przyciski pamięci. Fabrycznie mamy zapamiętane trzy prędkości: dziesięć tysięcy, dwadzieścia i trzydzieści tysięcy obrotów. E, oczywiście możemy to zwiększać aż do czterdziestu dwóch tysięcy obrotów, z tym, że na tych maksymalnych obrotach czterdzieści dwa tysiące producent y, mówi, nie zaleca pracowania, y, znaczy powinno się pracować nie dłużej jak pięć minut.
I znów możemy zmniejszyć. Jeżeli chcemy zmniejszyć na przykład na dziesięć tysięcy, możemy od razu nacisnąć M jeden i mamy dziesięć tysięcy. Te przyciski fabrycznie za, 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 <clears throat> zaprogramowane na dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy, te przyciski pamięci, możemy sobie korygować. To znaczy możemy sobie pod każdym M jeden, M dwa, M trzy zapamiętać taką prędkość, na jakiej najczęściej pracujemy. Czyli na przykład, jeżeli chcemy pod M jeden zapisać sobie, dajmy na to osiem tysięcy obrotów, to tymi przyciskami plus minus ustawiamy sobie osiem tysięcy obrotów, czyli na przykład o, w tej chwili mamy osiem tysięcy obrotów i przycisk pamięci M jeden przyciskamy i trzymamy kilka sekund, aż wyświetlacz, o właśnie, nie zacznie migać. I w tej chwili pod M dwa mamy te fabryczne dwadzieścia tysięcy, a pod M jeden mamy osiem tysięcy. W związku z tym możemy to w dowolnej chwili zmienić i możemy to korygować tak, jak nam wygodnie. Czyli pod tymi przyciskami możemy sobie zapamiętać trzy dowolne prędkości, na których najczęściej pracujemy. Poniżej mamy przycisk lewe, prawe obroty. Możemy go jakby w trakcie naciskać, czyli jeżeli nacisnę, teraz się obraca w prawo, zresztą większość frezów zbiera w prawą stronę, ale na przykład kapturki zbierają w obydwie strony. To wystarczy, że nacisk-, naciśniemy ten przycisk, pyk, i frez się zatrzyma i zacznie się obracać w drugą stronę. I z powrotem, pyk, i mamy frez w prawą stronę. I tutaj ten przycisk ostatni to jest przycisk, którym włączamy L E D. Proszę zobaczyć. Dość jasno one świecą, bardzo intensywne światło. Nie wiem, czy to widać. Poświecę Państwu w oczy. I możemy w każdej chwili jedno naciśnięcie i wyłączyć. Czyli włączamy te L E D wtedy, kiedy nam jest to potrzebne. Po prawej stronie, znaczy tak naprawdę po lewej stronie frezarki, mamy przyciski, którymi będziemy sterować ten nasz spryskiwacz, ten system spryskujący. Tutaj mamy też dwa przyciski pamięci, czyli dwie jakieś tam wartości, ponieważ ten płyn możemy też regulować. Może być go, tutaj jest taka, to chyba lepiej widać, bo tu nie jest wyświetlacz, tylko widać, czyli mamy więcej tego płynu, mniej tego płynu. I tutaj też fabrycznie pod, M, pod spray dwa jest, są zapamiętane maksymalna ilość tego płynu, pod spray jeden minimalna ilość tego płynu i też możemy to korygować.
Natomiast oczywiście też możemy to zaprogramować po swojemu. Czyli możemy na przykład ustalić, że S jeden, czyli spray jeden, to jest minimalna ilość płynu. Ten płyn dozujemy w, w, tak jak nam potrzeba, czyli jeżeli chcemy, żeby dużo się pyli na przykład, chcemy więcej tego płynu, żeby tam mgiełka była intensywniejsza, więcej zbierała, no to wtedy zwiększamy ilość tego płynu. Chcemy mniej, no to zmniejszamy. Czyli na przykład możemy sobie zapamiętać, pod S dwa jest, pamiętamy maksimum, ale chcemy pod S dwa na przykład zapamiętać sobie tak połowę tego płynu, dajmy na to połowę, połowę możliwości. Więc znów ustawiamy sobie przyciskiem plus minus tyle, ile chcemy i przytrzymujemy przycisk S dwa i znów zacznie nam migać o ten wyświetlacz i proszę zobaczyć, pod S jeden spray jeden mamy jeden, pod spray dwa mamy połowę. Ale może ja Państwu w ogóle <laughs> pokażę ten płyn. W związku z tym ustawię go na minimum i tym przyciskiem go włączam. I proszę zobaczyć, teraz spray leci bardzo mało, bo jest go mało. Aha, ja go nie włączyłem. A, nie, przepraszam, tutaj jest spray. Nie włączyłem sprayu. O. Bo, przepraszam, ja patrzę tyłem i y, przyciski mi się pomyliły. Czyli tym przyciskiem włączamy, wyłączamy spray. Tak? E, o tym przycisku, o tym przycisku za chwilkę jeszcze powiem. E, I tutaj tak, czyli ustalamy, ustawiamy sobie wielkość, na przykład tu mamy maksimum e, i włączamy spray. I proszę zobaczyć, maksimum, ale to nie jest tak, że leje się woda jakimś ciurkiem, tylko tej wody to jest taka intensywna mgiełka, prawda? E, jak damy minimum, no to ta mgiełka jest taka prawie niewidoczna. Ja ją czuję, nie wiem, czy ją widać. I też tak, tak trochę przerywa. To nie jest tak, że takim po prostu mniej tego płynu leci co jakiś czas. Tu ustawiliśmy pod S dwa średnią ilość, więc o, proszę zobaczyć. Tego jest płynu mniej. Nie wiem, czy to tak dokładnie widać na filmie, ale proszę mi wierzyć, że tego płynu dużo mniej leci. No i tym przyciskiem możemy go wyłączyć. Może ja wyłączę frezarkę na razie. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. W momencie spray działa tylko wtedy, kiedy obraca się frez, czyli włączamy frez, on się obraca na przykład z prędkością, ustawmy dziewięć tysięcy i włączamy spray. I on sobie leci, na przykład ustawimy na połowę wartości, tak? Ale w momencie, kiedy wyłączymy frez, to mimo tego, że ten spray jest włączony, to też się wyłączył. To znaczy system spryskujący działa tylko wtedy, nieważne czy jest włączony czy wyłączony, działa tylko wtedy, jeżeli jest włączony frez.
Więc jest to prawidłowo. Tutaj na dole mamy jeszcze kontrolkę serwis. Ona oznacza, ona się zapala po czterystu godzinach na pomarańczowo, a po pięciuset godzinach na czerwono. I to nie jest informacja o żadnej usterce, tylko o tym, że powinniśmy frezarkę odesłać do serwisu na przegląd. Jak zapala się na pomarańczowo, czyli mamy czterysta godzin pracy, no to pomyślmy, po, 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 powinniśmy pomyśleć o, o najbliższym czasie o wysłaniu na, na, na przegląd, natomiast jak się zapali na czerwono, no to niezwłocznie trzeba odesłać frezarkę na przegląd. E, odsyłanie regularne na przegląd gwarantuje nam, że sprzęt długo będzie sprawny, krótko mówiąc. Ale to już zostawiam Państwu. Natomiast tutaj ta kontrolka, którą przez przypadek włączałem przed chwilą, to jest kontrolka, która jest do lampki, ale nie do tej lampki, bo tutaj to mamy tą kontrolkę, którą włączamy, tym przyciskiem włączamy te L E D y w rączce, tylko do zewnętrznej lampki. Tutaj z tyłu frezarki, nie będę jej teraz obracał, jest takie miejsce, gdzie możemy wpiąć zewnętrzną lampę L E D, na przykład jeżeli jeździmy na pedicure mobilny do kogoś, tak? I potrzebujemy wziąć małą lampkę, która dodatkowo będzie nam oświecać miejsce pracy, to ją tutaj podłączamy z tyłu i tym przyciskiem możemy tą lampkę uruchomić, czyli wszystko z, po, z pozycji panelu frezarki. Jest to bardzo wygodna funkcja, no i dość przydatna, zwłaszcza przy, podczas pedicure'u mobilnego, kiedy jedziemy do klienta. No ale jeżeli ktoś tego nie potrzebuje, no to po prostu tego nie używa i tyle. Chyba powiedziałem wszystko. Tutaj u góry jeszcze mamy wpięty taki, taki przyrząd do sprawdzania frezów. Raz na jakiś czas warto e, sprawdzić wszystkie frezy, czy tu wchodzą. Jeżeli któryś z frezów nie wchodzi, to znaczy, że najprawdopodobniej jest skrzywiony. Trzeba go po prostu wyrzucić, bo nic z tym nie zrobimy. No i tyle. Tutaj mamy jeszcze taką kontrolkę, która służy do, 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 do frezarki. Można dokupić taki włącznik bezprzewodowy i wtedy tam on miga, że jest połączenie z tym włącznikiem. Dobrze. No to chyba właściwie powiedziałem wszystko. Jeżeli chodzi o obsługę frezarkę i prezentację, tak to wygląda. Płyn możemy używać w tej frezarce tylko ten zalecany przez Gerlacha, tylko on daje nam gwarancję. Po pierwsze, no żebyśmy mogli korzystać w razie czego z gwarancji, bo oczywiście frezarka ma gwarancję, to musimy używać tego płynu, bo jeżeli serwis zobaczy, że używamy innego płynu, to może nie uznać nam gwarancji.
Ale po drugie, ten płyn gwarantuje, że te dysze, którymi leci woda, się nie pozapychają. Ponieważ te dysze są bardzo wąskie, w ogóle te przewody w środku są bardzo wąskie i jeżeli to jest płyn, który no nie jest atestowany przez Gerlacha, to może zostawiać jakiś osad, kamień i te dysze się pozapychają, no i wtedy bez wymiany całych tych, całego układu tutaj, tych wszystkich węży, no nic nie, nie, nie zdziałamy. I po prostu frezarka przestanie, znaczy frez się będzie obracał, ale system spryskujący przestanie funkcjonować. No dobrze, no to właściwie tyle. Dziękuję Państwu, zwłaszcza tym, którzy wytrzymali do końca. I zapraszam do zakupu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.